Dzień dobry moi kochani, z tej strony znowu Szkodnik i dzisiaj znowu będziemy grali w RimWorld, ale zanim przejdziemy do samej gry, chciałbym bardzo podziękować Pulchnemu Niedźwiedziowi z kanału Kolektyw Populi za polecenie mojego kanału i mojej serii RimWorld. Tak, bardzo mu za to dziękuję. No i co, możemy przejść do serii, do samej gry, w której mam zamiar dzisiaj skończyć w końcu magazyn energii, który robimy już od kilku porządnych odcinków. A także prosiliście mnie, abym zmienił nazwy kolonistów na nazwy moich widzów. I na razie mam dwóch chętnych, którzy o to prosili i także też zrobię. Dobra, to widzimy się w grze i miłego oglądania. A i nie zapomnijcie, jeżeli podobał wam się odcinek, zostawić łapkę w górę, bo to bardzo mi pomaga w wybiciu się i w zdobyciu większej ilości widzów. Dobra, zaczynamy. No i jesteśmy, moi kochani. Jak widzicie, nasza baza wygląda już całkiem nieźle. Tak, i tak jak mówiłem, naszym głównym planem dzisiaj będzie połączyć to oto pomieszczenie i jego wszystkie ściany z naszym generatorem geotermalnym. Tak, musimy zacząć w końcu zgenerować tą i magazynować energię, bo to jest bardzo istotne. Tutaj damy już rozkaz kopania, żeby ta ściana z ziemi została zniszczona. I teraz zobaczymy, jak nasz więzień. Przyjazna rozmowa, dostaje żywność, próbujemy go zrekrutować. Świetnie. I na wstępie zobaczymy także, czy jest jakiś... Nie, nie ma żadnego handlarza w pobliżu, więc niestety nie zakupimy póki co apteczek. Dobra, przyspieszmy trochę czas, bo nasi koloniści poszli spać. Zaraz oczywiście przypiszemy im imiona, tylko nie wiem, kim chcielibyście być, bo mam tutaj dwóch chętnych, to jest takich jak dodowizo.pl i Pentor87 87. Ja myślę, że żeby w żaden sposób żaden z was nie poczuł się gorszy, to dam wam po prostu nazwy Doktorka i Guarda, bo to są, tak mi się wydaje, moi najlepsi ludkowie. Dobra, to Guarda nazwiemy... Tylko jak tu się zmieniało nazwę, to też jest dobre pytanie. Tu się zmieniało. Guardem nazwiemy Pentora. Właściwie to z Guarda zrobimy Pentora. Pentor 87.
I z doktorka zrobimy do Dwizo.pl. Mam nadzieję, że dobrze to napisałem. Jeżeli nie, to dajcie znać w komentarzach. Oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze chciałby, aby jego nick znalazł się w moich gameplayach, piszcie w komentarzach. Ja bez problemu i z wielką ochotą coś takiego zrobię. Dobra, przejdźmy do samej gry. Widzę, naukowiec, wojownik wziął się za gotowanie, dobrze. Nasz Pentor, czy stary Gubart, jak kto woli, kopie, Murzyn też. Bardzo dobrze, już dajemy im tutaj plany, aby zbudowali ścianę. Tak, kopcie panowie, zrobimy tę ścianę szybciutko i będziemy mieli problem z głowy. Widzicie, te baterie już zaczynają, ta bateria zaczyna już się ładować. Coś się stało, wykryłeś kapsuły ratunkowe. Dobra, zobaczymy gdzie. O kurde. Dobra. Pentor, wybacz, ale weźmiemy do niewoli Hołka. Widzicie, nie mam mu jak pomóc nawet. Świetnie, nasza jedna bateria się ładuje. Mam nadzieję, że zdążymy zbudować kolejną ścianę, aby już i kolejne zaczęły się ładować. Super, mamy statek, czyli doktor, czyli nasz Dodowizo. On był dobry w socjalnych, więc pogadamy sobie tutaj z tymi. Dobra, my mamy 48 i drewna. Czy coś jest nie tak? Aha. Tu nie został postawiony, tutaj jest. Ale ci szmat nie chcą. Więc szybko zbudujmy jeszcze jeden nadajnik. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, bo nie chciałbym, żeby potem okazało się, że cały ten czas gadałem do siebie. Nie, nie, Murzyn, od razu budujesz. Aha, potrzebne materiały. Nie mam... O kurde. Pewnie wciąż będzie za mało. Ta jeszcze, o jeszcze dużo.
Pentor, czy ty możesz zająć się budową tego? Nie, Murzyn już się tym zajmuje, super. Dobra, i teraz Dodowizo przejdźmy do handlu, zobaczmy, czy teraz możemy zakupić jakieś apteczki. Możemy, ale niewiele. 5. 5 to też zawsze jakaś tam ilość. Chociaż przyznam się szczerze, że przydałoby się trochę więcej. Ale dobra, niech będzie te 5 na razie. Tylko że wszystko wykorzystają do tego, więc może anulujemy to. O, i są apteczki. No, mogłem o tym pomyśleć wcześniej. Jak będziemy lepiej stali z apteczkami, to pewnie zajmiemy się ich zakupem. Dobra, no i oczywiście kontynuujemy budowę naszego magazynu energii. Tutaj postawimy drzwi metalowe. Jak już wszystko metalowe, to niech i drzwi będą metalowe. Tutaj jest trochę metalu, więc go wykopiemy. Dobra, wszystkie wieżyczki mają podłączenie, super. Dobra, Hawk. Próba rekrutacji, otrzymuje leki. Będziesz ciężki? Nie, jesteś prosty, zaraz cię przejmiemy. Mam nadzieję, że nie umrzesz do rana, póki nasz doktor, czyli Dodowizo... O, jesteś w pełni wyleczony. O, exotic. Exotic. Super. Exotic Goods Trader. Co możemy sprzedać? Mamy łuk, który możemy sprzedać, go nie potrzebujemy. To też możemy sprzedać, tego też nie potrzebujemy. Medykamenty. Medykamenty mamy. Mamy ich 5 i ich sprzedać wcale nie chcemy. Nie chcemy. Ale mamy dużo metalu, który możemy sprzedać. 100. Dobra, tyle sprzedamy. I jeszcze raz, teraz do handlarza żywnością zakupimy apteczki, bo to jest coś, czego nigdy nie ma za wiele.
Super. Ekran badań. Zobaczmy, co teraz by nam się przydało. Kolorowe światła nie. Podstawy budowy statków. Pozwala odkryć bardziej zaawansowane technologie, dzięki którym możliwe będzie zbudowanie statku kosmicznego do ucieczki z planety. Na razie nie chcemy uciekać. Tego też nie chcemy. Użyźniacza też nie chcemy. Moździerze nam się przydadzą. Dobra, budujemy moździerze. I przydałoby się powiększyć naszą strefę śmieci. Gdzie są obszary? Wysypisko. To jest strefa śmieci. 14% szans. Spoko, zaraz hołka będziemy mieli. Tak jak mówiłem, hołka się udało. Dobra, dla hołka przydałoby się zbudować łóżko. Na razie postawimy je gdzieś tutaj, w meblach. Tu będzie świetnie. I zaraz zajmiemy się budową sypialni dla naszego nowego kolegi. I teraz tak, może sobie zaplanujmy dalej. No i tu musielibyśmy się troszeczkę odkryć. Tak, chyba że tutaj bym zbudował dla niego sypialnię. Tutaj mam magazyn. Tutaj wcisnęlibyśmy jeszcze jedną baterię i tutaj. Taki jest zamiar. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co musielibyśmy zrobić? Musielibyśmy zostawić ścianę. I tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, 4 na 5. Czyli 4 na 5. Tak wyglądają sypialnie w tej chwili. Ale chyba powinniśmy zrobić to tak, żeby już było wszystko spójne. I tu zrobimy kolejną sypialnię. Raz, dwa, trzy. Muszę się upewnić, bo okaże się, że jeszcze za mała będzie i co wtedy? Dobra, to zlecimy od razu kopanie w tym miejscu.
Albo nie. Mam pomysł jeszcze, żeby zachować troszeczkę miejsca, bo tutaj możemy zrobić później korytarz. To zrobimy, tu będzie ściana, tu będzie korytarz, tu będzie ściana i tu dopiero. Tak, i tutaj pójdzie korytarz, taki wąski co prawda, ale trudno. I tutaj będzie można postawić, widzicie, jeszcze kolejne sypialnie. Dobra, wydaje mi się, że jest całkiem ok. No to co, ruszamy z czasem. Hawk, teraz tak, przyszedł Hawk, on nie wie co robić. Zaraz mu powiemy co robić. Więc tak, od gotowania ludzi już mamy, chociaż przydałby się jeszcze jeden. Możesz gotować. W medycynie nie jesteś najlepszy, z tego co widziałem, to ty w niczym nie jesteś dobry, więc damy ci górnictwo jako pierwsze, budowanie jako pierwsze, transportowanie jako pierwsze, może budowanie jako drugie i sprzątanie jako drugie, oczywiście gaszenie pożarów jako pierwsze. Mam nadzieję, że jakoś to będzie działać, zobaczymy w trakcie. Widzicie, Hawks z Murzynem już zaczęli pracę. Tak, tego pana byśmy chcieli, on jest dobry w strzelaniu, sobie go jeszcze wyszkolimy poprzez polowanie. Właśnie, i moglibyśmy zacząć coś polować. Poluj. Tu mamy dzika, tu coś w pobliżu jest. Tak, tu jest wiewiórka. Tu jest żółw. Czemu tego nikt nie zabrał? Co jest? Dobra, ale Murzyn ma nie gotować. Murzyn, damy ci gotowanie na czwórkę. Ty masz znosić żarcie, masz swoje zajęcia już. Ale burza z piorunami, masakra. Tak, to wiemy, nie musicie nam.
Handlarz surowcami. Już lepiej. Dodowizo. Chodź, ty jesteś dobry. Dodwizo. Boże, mam nadzieję, że się nie pogniewacie. Power Claw. Nie wiem do końca, co to jest, ale chyba nam się nie przyda. Mamy metal, który możemy za 0,85. Tak, to jest bardzo tanio, żeby to sprzedawać. Nie będziemy. Medykamentów też nie będziemy. Straszne zdzierstwo, muszę przyznać. Masakryczne. Dobra, rozejrzyjmy się dookoła. Czy tutaj jest gdzieś... Tu co jest? To jest srebro, super. Limestone. Nie wiem, co to jest limestone i nie wiem, co on pod sobą chowa. O, tu mamy srebro. Nie ma prądu, bo wieżyczki strasznie dużo ciągną, więc na razie je powyłączamy. To się chyba tak, o. Dobra, i udało nam się kolejnego zrekrutować pana. To jest pan bez sypialni, ale już mu budujemy łóżeczko. Jak one tutaj były stawiane? No pewnie gdzieś tu. Dobra, tu będzie, niech będzie. Ozdoby, doniczka musi być oczywiście. I lampeczka. Lampa stojąca. No, albo zrobimy tak, a tą usuniemy. Tak, Pentor strzela. Zaraz będzie miał kolejny poziom. Weźmy polowanie. Tutaj widzimy dzika. I będziemy śledzić moment, w którym Pentor zyskuje 12 poziom strzelania. Widzicie? Brawo.
Dobra, i teraz tak. Ty, kolego, możesz zająć się też łowiectwem. Czym ty byłeś jeszcze dobry? Nawet nie będę próbował wymówić jego nazwy, bo Abonqueiro jest dosyć trudna. Jednak wymówiłem. W badaniach do dupy, w strzelaniu jesteś tylko dobry. I w socjalnych jako taki, ale to nie będziemy ciebie tutaj o nic specjalnego prosić, tylko łowiectwo jako pierwsze, uprawianie jako żadne, górnictwo jako drugie, ty będziesz głównym transporterem, naprawianie jako pierwsze, budownictwo jako drugie i gotować też nie musisz. Tak, jeśli chodzi o gotowanie, widzicie, moi kochani, powoli, powoli zaczyna nam brakować jedzenia i to dlatego, że nasza kolonia się powiększa, więc postawimy nową kuchenkę gdzieś w tym miejscu i zobaczymy, jak są osoby do gotowania przygotowane. Ty gasisz pożary, naprawianie, górnictwo, wycinanie, badanie. Dobra, badanie jako drugie, gotowanie. Nasz doktorek gotowanie też jako pierwsze ma mieć. I teraz będą oboje gotować. Oczywiście jeszcze ustawimy tutaj... Aha, to zaraz, zaraz po tym, jak powstanie. Gdzie jest Murzyn? Murzyn zajmie się z budowaniem tego. Tak, i tutaj, moi kochani, zrobimy też korytarzyk, żeby mieli przejście. Dobra, i co? Musimy wykopać to, zbudować kolejne ściany z kablami. Mogą być metalowe, tego metalu znowu się troszeczkę zaczęło zbierać. Tak, brakuje nam prądu, niewątpliwie.
Dobra, zasilanie w nich jest wyłączone, a w tych nie wyłączyliśmy. Bo to się tym... O. Dobra. To teraz mam nadzieję, że tej energii trochę się nazbiera. Tutaj panowie będą gotować. Zlecenia. Dodaj zlecenie. Gotuj proste danie. Nieskończoność. Tak, i tutaj możemy już zacząć budować kolejną sypialnię. Ozdoby, doniczka. I co jeszcze potrzebujemy? Lampkę. Oczywiście, że lampkę potrzebujemy. Też jest w meblach, o ile się nie mylę, tak? Jest, super. No i oczywiście musimy jeszcze wykopać tą ścianę. Struktury tu postawić drzwi. Do pokoi niech będą drewniane, bo wszędzie są drewniane. Tutaj też będą drewniane. Tu o też. No i jakoś to powinno wyglądać. Dobra, no to jeszcze struktury. O matko, zobaczcie, ile nam tu tych śmieci się nazbierało. Znowu trzeba powiększyć nasz śmietnik. Wysypisko. I powiększamy od razu o 2. I może damy też nowe składowisko śmieci. Wysypisko właściwie. Tutaj o. Żeby nikt nam tu nie wszedł. O. I tutaj musimy ustawić oczywiście, żebyśmy zwłok nie przyjmowali. Ok. Wszyscy śpią, wszyscy mają gdzie. To najważniejsze. Baterie, jak widzicie, ładują się. Trzeba jeszcze połączyć te baterie po prawej stronie. Zrobimy to może od razu, żeby już później. I teraz innymi słowy możemy pousuwać. Oj, usunąłem ten śmietnik, wiedziałem. Ale nie szkodzi, damy jeszcze raz polecenia. Obszary, wysypisko.
Bez zwłok, okej. Żarcia trochę jest, więc całkiem fajnie. Tak, całkiem nieźle. Hawk nam sprząta, super. 5 osób bezczynnych. O, jak to bezczynnych? Jak to bezczynnych? Weźmy, zobaczmy, jak to jest z tym uprawianiem. Tutaj Hawk, ty też. Właściwie wszyscy możecie mieć na czwórkę. I powiększymy już troszeczkę nasze pole uprawne, bo jest nas sporo. Tak, myślę, że takie pole zdecydowanie wystarczy. Przyspieszmy czas, teraz wszyscy będą mieli co robić. I teraz tak, tutaj niby nie ma prądu, nie rozumiem dlaczego. Aha, bo jesteś nieprzełączony. Więc przełączymy. No, widzicie, światło się stało. Gdzie budynki bez prądu? A tak, no bo są wyłączone, prąd jest wyłączony. Widzicie, nasza kolonia całkiem nieźle się rozwija. O kurde, właśnie chciałem mówić, że... O matko, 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 matko. Dobra, prąd nam się zbiera, więc też nie powinniśmy się jakoś za bardzo przejmować. Oni się przygotowują. A tobie co jest? Cały czas jesteś chory. Old gunshot. Dobra, to nic nie będzie. Teraz tak, dlaczego my nie mamy pozbieranych broni? Pewnie dlatego, że ich nie pozbieraliśmy. Tak, weźmiemy F. Tu co jest? Są zwierzęta. Tutaj też zwierzak. Więc tutaj ogólnie żadnych broni nie ma. I nasza nowa zdobycz, któryś z naszych nowych ludków, był dobry w strzelaniu. To byłeś ty, kolego, więc ty musisz sobie przygotować, wziąć właściwie łuk, chociaż łuk. <clears throat> A jak jest z tobą w walce wręcz? Trochę gorzej. Spira.
Nie no, po prostu, nie wiem, to będzie jakaś znowu masakra. Na pewno. Oni przyjdą gdzieś stąd, więc tutaj mamy 4 wieżyczki, ale to będzie tak czy siak masakra, coś czuję. Dobra, moi kochani, ale walka z nimi odbędzie się już w kolejnym odcinku. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, tak jak zawsze proszę was o pozostawienie łapki i zapraszam was do kolejnych odcinków, do poprzednich, do innych serii. Zobaczcie, może coś wam się spodoba, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!